Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie znowu w tej mojej serii scrapbookingu na poważnie i dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka, dosłownie to będzie dosyć krótki film, <laughs> kilka takich wskazówek moich dotyczących samego YouTube'a. Jeżeli już zdecydujecie się nagrać film, zdecydujecie się go wrzucić na YouTube'a, założyć sobie kanał na YouTubie, o czym będę chyba mówić w następnym filmie, bo tak postaram się to w miarę, żeby chronologicznie jakoś miało ręce i nogi. I jak już nauczycie się obrabiać te filmy i tak dalej, też będę o tym mówić później. Ale kilka takich wskazówek na początku, które mi się po prostu nasunęły przy okazji nagrywania filmu, więc stwierdziłam, że Wam też o tym, też o tym powiem. Pierwsza rzecz, czyli właśnie to, o czym wspomniałam w ostatnim filmie, to jest częstotliwość, to jest regularność wrzucania filmów. I ma to bardzo duże znaczenie, tak samo jak regularność we wrzucaniu postów na Facebooku ma znaczenie dla Facebooka, dla tych wszystkich, no tak, skleroza nie boli. Wiecie, że, że wasz film pojawi się większej ilości osób, że on się będzie pojawiał waszym obserwatorom, bo to też to, że ktoś tam ma dzwoneczek wrzucony, jeszcze wcale nie świadczy o tym, że ten film się Wam pokaże. Ja już zauważyłam nieraz, że mam ustawiony dzwoneczek, powiadomienia, subskrypcje, a filmy mi się nie pojawiają. Zwłaszcza tych osób, które, które wrzucają filmy właśnie tak rzadziej albo nieregularnie, bo to bardziej chyba o tą nieregularność chodzi. No więc sama muszę tam sobie <laughs> zaglądać raz na jakiś czas i później odkrywam filmy po czasami kilku, wielu tygodniach o tym, że ktoś dodał jakiś film. Więc żeby tak nie było, radzę Wam właśnie jakąś tą regularność wprowadzić w publikacji swoich filmów. Druga kwestia, jak już macie kanał i, i jakieś tam filmy publikujecie, i to jest rzecz, którą, której ja nie robię specjalnie, a która wyszła mi przy okazji. Zauważam, że w czasie, kiedy ja publikuję filmy, kiedy wchod- mam więcej czasu i chodzę po kanałach innych osób i komentuję, to wtedy i autorzy tamtych filmów do mnie zaglądają częściej. Sama też tak mam, jak ktoś komentuje moje filmy i ten y, nick mi się tam powiela więcej <laughs> razy, to ja też y, automatycznie, to nie jest jakieś, wiecie, wyrafinowanie, po prostu taka jest nasza natura. Y, chcemy się nawet, nie wiem czy odwdzięczyć, bo tego nie robi się nawet specjalnie, tylko po prostu y, wchodzimy na tamte kanały. Co więcej, nie tylko my się rewanżujemy nawzajem, ale obserwatorzy tej drugiej osoby jeszcze zaglądają do nas. Ja tak w ogóle zaczynałam e, YouTube'ową przygodę i to nawet nie chodzi o to, że szukałam osób, które będą moje, oglądać moje filmy, tylko ja szukałam filmów, które warte byłyby obejrzenia. I jak y, trafiłam na kanał, chyba Eni była jedną z pierwszych, na których kanał trafiłam, to zaczęłam tam pisać właśnie, y, coś pisać, jakieś komentarze na temat jej prac. Zaglądałam, kto jeszcze komentuje. Szukałam tych nowych osób właśnie wśród komentatorów innych filmów. I myślę, że wiele osób tak robi, zwłaszcza na początku, Jak ktoś coś ciekawie napisze w komentarzu, wiecie, no bo jak napisze się w komentarzu, a fajna kartka, nie jest to taki zachęcający komentarz. Ale jak ktoś napisze, o świetna praca, robiłam ostatnio e, podobną, mm, albo w, nie wiem, w innej kolorystyce, albo mi nie wychodzą takie prace, tam widziałaś ostatnio na moim filmie i ktoś wtedy też jest ciekawy, nie? <laughs> Nasza ciekawość, czy faktycznie te prace nie są takie fajne, czy może jednak są fajne, czy no wiecie, wiecie co mam na myśli, nie? Zaglądamy po prostu, już nie będę się rozwlekać, zaglądamy tam do tej sekcji komentarzy też po to, żeby te osoby poznać, które tam komentują. Tam też są interakcje, tam też, nawet jeżeli ktoś nie ma swojego kanału, to właśnie z tymi osobami, które gdzieś tam się udzielają, gdzieś komentują, jakaś ta mała chociażby <laughs> zażyłość się robi. Widać to przede wszystkim na live'ach, nie? Jak już się znamy ileś tam lat nieraz, no to zupełnie inaczej, inaczej rozmowa wygląda niż, niż tak jak totalnie się nikogo nie zna. Więc takie zaglądanie do kanałów swoich nawzajem jest też bardzo fajne i bardzo mm, pozwala nam poznać się nawzajem. I jest to coś, co naturalnie napędza nasz kanał, naturalnie przyciąga nam nowych widzów na, do naszych filmów. Więc to jest właśnie ta rzecz, <laughs> takie komentowanie innych filmów. Kolejna rzecz to jest komentowanie swoich filmów. I wiem, że to brzmi takie, wiecie, jak robienie sztucznego tłumu, ale ja, do, no, na razie, póki jeszcze jestem w stanie, bo wiadomo, na pewnym etapie jakiegoś rozwoju skrapowego czy YouTube'owego, no nie ma szans, żeby oglądać, żeby przeczytać, znaczy żeby przeczytać, żeby odpowiedzieć na wszystkie komentarze, bo przeczytać to myślę, że długo jeszcze <laughs> będę w stanie. Ale już teraz widzę, że jak mam bardzo dużo komentarzy, nie zawsze jestem w stanie odpisać. Staram się to robić, póki co nie mam żadnego komentarza, który byłby nowym komentarzem na moim kanale, to jest jeszcze istotne, na który bym nie odpowiedziała. Staram się, wiecie, zaserduszkować, to jest zawsze miłe <laughs> dla osoby, która pisze komentarz. Staram się, jeżeli ktoś mi tam napisze coś takiego dłuższego, staram się z tą osobą porozmawiać. Czasem ta osoba też odpowie i tak się tworzą znajomości skrapowe też, nie? Że właśnie rozmawiamy ze sobą. A jeżeli ja napiszę komentarz pod czyimś filmem i ten ktoś nie odpowie na ten komentarz w żaden sposób, czasami zaserduszkuje albo nawet i nie, ale powiedzmy, że nawet zaserduszkuje, no to ja mówię, no fajnie, zaserduszkował, no i co? No i nie chce mu się ze mną gadać, nie? <laughs> Zwłaszcza, że ja tak nie zawsze, ale no staram się tam też pisać coś więcej niż tylko o ładna praca. No, więc mam tutaj tak, żebyście sobie, żebyście się zastanowili nad tym, osoby, które już mają kanały i osoby, które zaczynają dopiero je tworzyć, zaczynają zakładać, może z tą moją serią właśnie teraz filmów, się zmobilizujecie, będzie mi bardzo miło i jak napiszecie właśnie tam e, W komentarzu do tego filmu, że tak, zaczę-, zaczynam, yy, zaczynam razem z Tobą albo zaczynam dzięki Twoim filmom, no to w ogóle, wiecie, wielkie serducho, jak to pokazują dziewczyny. I, i będzie mi bardzo miło i na pewno zajrzę, zasubskrybuję wa-, Wasz kanał, włączę sobie ten dzwoneczek cały i zobaczę i będę oglądać właśnie Wasze postępy i naprawdę będzie mi na pewno serce rosło, jak, jak będę widzieć, jak, jak fajnie Wam idzie, bo jestem pewna, że Wam fajnie pójdzie, bo to wcale nie jest takie trudne, jak to się wydaje. No więc komentarze na innych kanałach i komentarze pod swoimi filmami. Nie mówię o jakimś napędzaniu takich, wiecie, <laughs> bezsensownych komentarzy, bo to tam YouTube, jeżeli widzi, że jest dużo lajków, czy góra, czy łapka w górę, czy łapka w dół, czy widzi dużo komentarzy, to wtedy on pokazuje ten film większej ilości odbiorców, bardziej, większe prawdopodobieństwo, że trafi film na stronę główną, bo wtedy yy, no i znaczy się, że te filmy się podobają. Filmy się podobają, więcej osób klika, więcej osób klika, więcej reklam się wyświetla. Więcej reklam się wyświetla, YouTube więcej zarabia. Jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Zapomniałam powiedzieć o linkowaniu swoich filmów. Jeżeli jesteście na grupach scrapbookingowych, że i widzicie, że ktoś pyta o inspirację, na przykład, a mam zrobić kartkę taką i taką. Ja już na te komentarze <laughs> nieraz nie mogę patrzeć, na te posty. Albo y, słuchajcie, y, nie umiem zrobić y, jakiegoś tam, powiedzmy, pudełka. O, nie? Chciałabym zrobić pudełko do mojej kartki. I ja w tym momencie żarówa, przecież nagrałam film, jak robić y, pudełka do kartek. Wrzucam linka do tego filmu komuś i przez to ten ktoś i osoby, które oglądają, które zaglądają do tego posta na Facebooku, mają możliwość, y, wiecie, trafić do mnie. No bo scrapbookingowy świat jest taki duży, że no nie zna nas <laughs> wiele skraperek. Mimo że nam się wydaje, że już tak dużo osób znamy, to jednak, jednak nie znamy. Jednak jest dużo osób, których no, nie mamy szans nawet nigdy poznać. Ale właśnie przez takie wrzucanie nitek tych linków swoich gdzieś, oczywiście nie takich bezsensownych, że się będę chwalić teraz i tu się będę chwalić i tu wrzucę, tu mnie nikt nie pyta o zdanie, ale ja tu wrzucę i tak, bo ja chcę się pochwalić. No nie. To jest, wiecie, no jak ktoś naprawdę pyta, czy to o inspirację, czy o jakiś sposób na coś, to wtedy warto się tymi swoimi filmami dzielić, no bo po to je nagrywamy, żeby jak najwięcej osób <laughs> z nich skorzystało, a nie po to, żeby sobie wisiały w YouTubie, nie? Chociaż ja zaczynałam, przede wszystkim traktowałam YouTube jako pamiętnik swoich albumów, bo wiadomo, zdjęcia można, znaczy kartki można zrobić na zdjęciu i wszystko widać. Albumy ciężko na zdjęciach, więc zaczęłam właśnie nagrywać filmy po to, żeby pokazywać swoje albumy i po to, że jak one pójdą w świat, że ja mogę sobie jeszcze do nich wrócić, jeszcze przypomnieć, jakie ja tam zastosowałam, Jakie, jakich stosowałam, jakie stosowałam rozwiązania. No więc, więc też tak dla siebie tworzyłam, a teraz zaczęłam tworzyć już tak typowo dla Was, bo to, że ja tu stoję i gadam, to mi nic dobrego nie przyniesie, chyba że jakieś drobne z YouTube'a z reklam, nie? <laughs> Ale, ale no wiecie, to jest nieadekwatne do tego, ile czasu mi to tutaj zajmuje. Ale już do, do brzegu, linkujcie swoje filmy, gdzie ktoś właśnie pyta o zdania, o zdanie czy o sposób <laughs> na, na, dany, na dane rozwiązanie. No i jeszcze chyba taki ostatni punkt, który mi przychodzi do głowy, to oznaczanie kanałów, ym, którymi się inspirujemy. Na przykład jeżeli albo inspirujemy, albo y, robię pracę według wyzwania Lemoncraft, to ja oznaczam kanał Lemoncraft, żeby, żeby, żeby to było, wiecie, widoczne też dla tego twórcy. Napędzamy sobie, to jest tak jak rozrzucenie tych linków. Kogoś przyciągamy do swojego filmu. No wiecie, z Lemoncraftu ludzie nie muszą chcieć oglądać, w sensie <laughs> Ania czy Kasia, czy no generalnie nie muszą chcieć oglądać moich filmów. Ale jeżeli ja napiszę tam symbolek małpki zrobię i Lemoncraft oznaczę, to znaczy, że ja w tym filmie używam produktów Lemoncraft i że ja chciałabym właśnie w ten sposób trochę może zareklamować tą firmę, pochwalić się przy okazji swoimi jakimiś tam pracami, rozwiązaniami. Ale wiecie, to jest przy użyciu ich produktów, więc na pewno myślę, ja tak przynajmniej z mojego punktu widzenia, jakby mnie ktoś oznaczał, to ja bardzo chętnie <laughs> pooglądam później takie prace. To jest zupełnie inne spojrzenie na, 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 tą, na ten sam problem, na, tą, na te same papiery, czy na ten sam, wiecie, forma, formę pracy, nie? Więc to jest też takie, mówię, rozrzucanie nitek o tym, że mamy tego YouTube'a, że gdzieś tam pojawiamy się w sieci. Tak, więc to jest taka wskazówka. I jeszcze już taka całkiem ostatnia to jest właśnie pokazywanie swojej twarzy. Nie bójcie się, nie bójcie się <laughs> pokazywać swojej twarzy. No chyba że z jakichś tam względów nie możecie i jesteście bardzo tacy incognito, no to wiadomo. Ale jeżeli chcecie rozwijać ten kanał, chcecie trafiać do ludzi, chcecie z tymi ludźmi później spotykać się na zlotach, żeby wspólnie się rozpoznawać i wiecie, zupełnie inaczej się rozmawia z kimś, kogo już się widziało, chociażby tak o, przez, przez kamerę. No więc naprawdę polecam Wam. Wtedy też więcej osób do Was będzie docierać, bo zupełnie inaczej ogląda się filmy, gdzie są tylko ręce i praca, okej, nawet piękna praca, a zupełnie inaczej jak zobaczy się tą osobę, która tą <laughs> pracę stworzyła. Nie, więc, yy, więc to Wam też polecam oglądać, pokazywać właśnie swoją twarz. I tak kolejna rzecz, która mi przyszła teraz do głowy, której nawet sobie nie napisałam, a jest dosyć istotna, przynajmniej dla mnie. I to w sumie nie tylko dla mnie, bo wiem, że wiele z Was też tak ma. Nie lubimy z założenia w większości oglądać filmów w przyspieszeniu i z podłożoną muzyczką. Zauważyłam to po swoich filmach, gdzie jakieś tam tutoriale nagrywałam.
Te pierwsze całkiem, czy to tam na Craftuli, ze sklepiku Gosi, czy na moim kanale, jak były przyspieszone filmy, nie miały takiej oglądalności, takiej klikalności, takiej, tak długo nie były <laughs> oglądane, jak te filmy, w których coś się gada, coś się opowiada. Chociażby wiecie, no coś ślina na język przyniesie. Czasami przy tworzeniu nie muszę cały czas mówić, a tutaj kleję, a tutaj coś tam. Albo jak pokazuję jakąś kartkę czy jakieś zakupy, to czasami widzę arkusz papieru i mi się nasunie jakaś, jakieś skojarzenie, że o, jakiś śliczny jest ten kwiatek, jest w takim kolorze, że będzie mi świetnie pasował do tego i tamtego. Różne są skojarzenia i zupełnie inaczej ogląda się filmy. Zauważcie, kanał Eni, w którym ona właśnie bardzo dużo <laughs> opowiada, też ma coraz więcej subskrybentów i bardzo fajnie się ogląda. Ja uwielbiam jej kanał i uwielbiam wracać do niego. Kanał Asi Szulik. Asia Szulik też nie, nie wrzuca swoich filmów, tutoriali z przyspieszeniem, tylko opowiada co, jak. Jak kogoś to nie interesuje, okej, no to zobaczy na początek i ewentualnie efekt końcowy. Ale większość ludzi, znaczy tak, większe prawdopodobieństwo, że nie przewinie się tego filmu całego, nieważne, że on jest długi, nie przewinie się tego filmu, niż taki, który przewinie się ten przyspieszony. Zwłaszcza, że coraz częściej też szanujemy nasz czas i jak nagrywamy, znaczy jak tworzymy, znaczy lubimy dzielić ten czas też, nie robić jednej rzeczy w tym samym czasie. <laughs> Zaczynam się motać. Do rzeczy. Tworzę coś, robię kartkę. Nie mam czasu patrzeć. W tym momencie odpadają mi wszystkie przyspieszone filmy z muzyczką. A jeżeli ktoś mi opowiada o tym i coś zwróci moją uwagę, to zerknę. W tym momencie zerknę na ten, na ten film akurat, na tą, na tą pracę tego kogoś, albo na ten przydaś, który będzie mi pokazywał, bo on mi o nim wcześniej coś poopowiada i przykuje mój słuch. Ja w tym czasie sobie dłubię coś i robię. Albo na live'ach Tosi. Zobaczcie, ile osób jest na live'ach Tosi. Bo tam jest rozmowa, tam jest interakcja. W ogóle Tosia w świetny sposób prowadzi te live'y, że ja nie wiem, jak ona to jest w stanie jednocześnie tworzyć, jednocześnie czytać komentarze, czytać je na głos, komentować je i to robić w miarę na bieżąco i spójnie i się nie pomieszać, bo ja to już bym w ogóle przykleiła wszystko do góry nogami, jakbym tak miała robić, nie? Dlatego live'ów nie prowadzę, może kiedyś. No, ale y, mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Zwróćcie uwagę, jakiego rodzaju filmy sami lubicie oglądać i takie filmy twórzcie. No, więc taka jest moja porada w sumie tak na zakończenie tej części e, wskazówek YouTube'owych, e, generalnie no, z publikacji e, filmów w sieci. Tak, więc dziękuję Wam bardzo na dzisiaj. Dzisiaj, jak widzicie po moim ubraniu zresztą, <laughs> trzeci film, który nagrywam. Więcej już nie dam rady, ale już myślę, że teraz już jestem ogarnięta I mam nagrane wszystko do, do czasu mojego powrotu, więc bardzo się z tego powodu cieszę, bo nie chciałabym właśnie zostawiać tego mojego YouTube'a teraz takiej czarnej dziury na trzy tygodnie, no bo wiele z Was do mnie wtedy już by w ogóle nie wróciło. I to nie chodzi o to, że Wy mnie nie lubicie albo coś. Wam YouTube nawet nie podpowie moich filmów wtedy, nie? No więc nie będzie dziury, będą filmy, głównie będą właśnie z tego e, zakresu takiego e, scrapbookingu na poważnie, bo skoro ruszyłam, no to ruszam z kopyta. I tak, i takie filmy też jest mi łatwiej nagrać ich kilka jednego dnia, niż kilka tutoriali <laughs> jednego dnia. No nie oszukujmy się, więc trafiła się dobra okazja, żeby ruszyć właśnie z tą serią i tak mam nadzieję, że się Wam spodoba. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że któreś z tych wskazówek okazały się dla Was pomocne, że może coś tam Wam jakaś żarówka się zaświeciła w głowie. Będzie mi bardzo miło, jak skomentujecie ten film i, i zalajkujecie, i subskrypcję, i dzwoneczek, i wszystko, nie? <laughs> Dobra, to dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ja z Wami już zobaczę się po powrocie, już raczej nic nie będę w międzyczasie nagrywać. No ale Wy zobaczycie kilka rzeczy, które już przygotowałam dla Was wcześniej, więc pa pa!